Nagle wyłania się creeper, lecz ja nie boję się go, bo wiem, że za drugą ścianą pomocna czeka mnie dłoń. Szybko wychodzę z jaskini, przechodzę przez stado świń, a tuż za nimi mój domek i biegnę do niego. Nowa przygoda, nowe wyzwanie, nie ma co czekać. Może być, ale kaczuszki bardziej by oddali. Jak to było? Kaczusz... Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Dobra, zobaczcie te akordy tej kaczuszki, bo ten ja nie wytrzymam, jak mi tu Mechora będzie cały czas mówić kaczuszki, kaczuszki. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Jaki tam jest tek tekst w ogóle? Tam jest ciągle to samo, Mechora. O co ci chodzi? Tam jest ciągle to samo, dobra. Robię to. Idę na Warszawę. Jestem ciekaw reakcji, czy ktoś zareaguje jakkolwiek na tej Warszawie. Ta Warszawa to czasami jest problematyczna. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Dobra, let's go. Mm, wezmę neon. Lubię neon. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydło ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Bo wszystkie kaczki lubią wodę i uwielbiają kąpać się. Kochają pływać i nurkować, wesoło skakać i trawkę jeść. Ty, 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 ty. Ta kaczka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Ta kaczka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Ta kaczuszka dzióbek ma, ta kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma. Kwa, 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 kwa. Muszę wybrać agenta. Boże, nie mogę, Mechora, zjem cię. Zjem cię, Mechora, za to wszystko. Ale przynajmniej im się podobało.
Very, very nice.
Very, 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 very nice.
Very, very.
Nice, nice śpiewasz.
Dzięki. Nice śpiewam.
Robi wrażenie.
Robi.
Wzbudza szacunek.
Możecie pozdrowić TikTok, jak chcecie.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam. Bardzo TikToka.
Spodziewałem się.
Też.
Kto by udawał z siebie klauna tako.
Nie wiem, dużo ludzi tak w Valorancie robi.